Pora po prostu powrócić. Przerywam ten filmik, aby nadać ważny komunikat. Organizuję ruch niepodległościowy, a dokładnie mówiąc powstanie Bedwarso... Nie no dobra, <laughs> żartuję, to dobra, ja pierdzielę, to jest taki cringe, Na samym wstępie tego filmu chciałem się odnieść do tytułu tego filmu. Chcę, aby content typu... Chcę, aby content ty... Kurde. Chcę, aby content typu... Kurde, nie umiem mówić. Chcę, aby content z trybu, kurde, jakie to jest trudne. Jeszcze chory jestem, to mi nie pomaga w ogóle. Chcę, aby content z trybu Bedwars powrócił. I chciałem tym filmem zachęcić innych, żeby wrócić i powspominać te stare, dobre czasy, jak się kupowało te myszki, które lepiej drag-klikują, a które nie. Aby po prostu, żeby był jakiś różnorodny content, jeżeli chodzi o Minecrafta. No bo jak możecie zauważyć, no jest trochę krucho, no i też no na ten temat chciałbym porozmawiać w oddzielnym filmie. No bo co mamy? No mamy tą nieszczęsną anarchię, mamy też box PvP na serwerze rapy.pl, PS to nie jest reklama, przeglądy snapshotów, no i content skierowany dla dzieci, no i no tutaj myślę, że jest tego tutaj po prostu najwięcej. No i po prostu chcę to po prostu... Kurde, co mam z tym po prostu? No i po prostu chcę to zmienić. Taki bardziej szczegółowy plan opiszę w następnym filmie, a teraz zapraszam was na luźny odcinek z Bedwarsów pełnej komedii, szczególnie w połowie filmu, oraz myślę całkiem nie najgorszego jak na powrót montażu. Także co, no myślę, że to by było na tyle, no i zapraszam was do oglądania. Tak więc witam was bardzo serdecznie po tej jakże bardzo krótkiej przerwie. Generalnie nie wierzę, że kiedykolwiek... Okej, porobiliśmy typa. Generalnie nie wiedziałem, że kiedykolwiek <laughs> powrócę do nagrywania. Jest to dość spontaniczna decyzja, bo ponieważ mi się bardzo nudzi. <laughs> Tak na serio, no to no po prostu zatęskniłem za nagrywaniem. No i postanowiłem, że no znowu będę nagrywać tak Bedwarsy. I czemu? No to po prostu w innych grach mi nic nie wychodzi. O, dobra, on nie ma łóżka. On nie wie, na całe szczęście. Dobra. On jest obok. On jest obok. Chyba tylko... A, bo on poszedł w drugą stronę, okej. Drabinka. A, bo to żółt.
A, bo on nie miał łóżka. A, dobra, to teraz ma sens. Wiem doskonale, że generalnie Minecraft Bedwars umarł śmiercią naturalną i raczej nie kręci to jakichś dużych wyświetleń, ale po prostu no twierdzę, że dalej content 1.8 ma potencjał w porównaniu do <coughs> contentu 1.16. I na pewno chciałbym właśnie stworzyć film na temat właśnie contentu 1.16, żeby tak sobie luźno, swoje luźne myśli powiedzieć. Tak w ogóle to jest mój chyba z 10. powrót, bo już wcześniej oczywiście nagrywałem filmiki, w których mówię, że powracam, mówię, że no tym razem mam wolę, mam chęci, żeby powrócić do tego nagrywania, ale zawsze no szkoła odgrywała główną tutaj rolę, dlaczego tutaj nie nagrywałem. Dobra, tak sobie idę, idę i tu przeciwnika nie mogę żadnego znaleźć. A tam jest, tam się biją, okej. Że ale jak on się dziwnie budował, ja pierdzielę. Dobra, on tu jest chyba, nie? Nie, nie ma go. Dobra, dobra, tam się jakieś rzeczy dzieją, ciekawe. Sobie zjem już jabłuszko. O! Teraz będzie dobry moment, żeby tam wbić. Chyba, tak. Dokładnie, GG. <laughs> No i właśnie za to kocham Coxcrafta, naprawdę. Właśnie to typowe wyzywanko <laughs> od botów. <laughs> Nawet nie odpowiadam na takie zaczepki, bo to nawet nie ma sensu z takimi ludźmi dyskutować. Co ja miałem zrobić? Ja szedłem po prostu za nim i po prostu go dobiłem. Co miałem czekać, aż on się zregeneruje? On ma... Dobra. <laughs> Nie mógł mnie bić przez chwilę. Co jest? On tu już idzie. Dobra, sobie takie kulturalne schodki do niego zrobimy. Oj, no to fajne schodki. Boże, jak on spadł. No spadnij! Boże święty. Okej, nie wiem, co on próbował zrobić. Jeszcze się zbugowałem w bloku. A też wróciłem do nagrywania, nie tylko, bo po prostu mi się zachciało, tylko chcę po prostu rozwijać swój potencjał montażowy. Myślę, że ludziom po prostu tak od czasu do czasu brakuje właśnie takiego kontentu Bedwars, bo wszyscy, którzy nagrywali wcześniej 1.8. A, bo on idzie do mnie, dobra.
No dobra, mam jabłko. Okej. Ale wyżej to on się nie mógł budować, naprawdę. Typowy <laughs> chyba Fortnite'a gra. Morski, on pewnie jest obok mnie. No, to idzie mi zniszczyć łóżko. A tam jest, no, idzie mi. A nie, on na środek idzie, nie. Proszę, nie rób tego, człowieku, nie rób. No i, no Boże. Chciałem się jakoś dziwnie zahaczyć. Nie wiem, gdzie on ma łóżko? On idzie tu. Znowu. No i zrobiłem, ale <laughs> nie dosięgnąłem drabinki. O nie. Wow, tego się nie spodziewałem. Budujmy się do góry razem, dawaj. Ma fireballa czy nie? Wiedziałem, że ma. No mądrze gra, mądrze. Dobra. Nie ma żadnego tego. Protection ani nic. No. GG. Ty kurde, już druga ręka wygrana. Czuję się normalnie pro playerem.
A few moments later.
No tak, zaim. Ale nie no, generalnie jak już tak mówimy o kontencie 1.8, to dużo osób się niestety podzieliło z tym. No bo tak naprawdę teraz graj sobie w tryb Bedwars, gdzie zostali albo sami początkujący gracze, którzy chcą zacząć grać w ten tryb, i sami pro playerzy, tacy naprawdę spoceńcy, którzy tylko wiecznie napierdzielają w tego Minecrafta i nie grają w inną grę, tylko po prostu zostali przy jednej grze. Co, nie zauważył, czy co? O Jezu. Spadłem, Boże, sam się strapowałem. Ja. Nie, on do mnie idzie. Idź stąd. Please. No chodź, no chodź. Dobra. No nie, on ma fireballa, serio? Na takim poziomie już kupił fireballa. Ja pierdzielę. A to jest ten sam typ, co przed chwilą z nim grałem. Ale co się stało? Aha, no dobra, no. <laughs> Chłop zniszczył mi łóżko i postanowił wyjść. Ciekawe. Mimo że miał łóżko. Nie wiem, może ping był za wysoki czy coś. Na Syberii gra normalnie. Niebieski tu idzie. Też nie ma żadnych diamentów, nie zabrał. Chyba wyrzucił. Idzie. Muszę szybko kupić. Od razu z...
A nie. A dobra, on tu jest dopiero. A ja tu nie doskoczę z normalnym fireballem. No i lipa. Tak trochę. A on mnie odepnął. Dobra, żyję. No nie, już tu na mnie idzie. Najgorzej ja nie mam protection. Dobra, pójdziemy tu.
Hello there.
Ja pierdzielę, się przestraszyłem, co on tu robi. Nie zauważyłem go w ogóle. A dobra, niebieski tam jest. Muszę mu zniszczyć łóżko. Dobra. Ja go kompletnie nie zauważyłem, się przestraszyłem.
Ja pier...
Chyba chłop na jakiejś niewidce był czy coś, bo nie wiem, nie widziałem go kompletnie. Co, ten niebieski tutaj został. No i był na środku, no ja pier... A nie, on tam nie. No nie, no nie trafię. Nie, za późno. Nie ma sensu. Już straciłem, super, straciłem 3 fireballe, świetnie. A, bo on tu ma a, dobra. Najpierw sobie pójdziemy tu, kulturalnie po diamenciki. A, nie ma. No spoko. Co on sobie kupi... Te... Jak jeszcze sobie kupił diamentowy miecz, to ja wychodzę, nie? Poddaję się. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry... Jeszcze nie trafiłem. Nie wierzę w to. Nie, bo... A to jest głupi pomysł. Ja pierdzielę, nie trafiłem. Dobra, na luzie z nim. Tylko nie mam fireballów. A nie mam protection. Ale... Jeszcze bym wrócił się. No i właśnie, takie po prostu głupie błędy. Spanikowałem, nie zrobiłem klacza. No i lipa, no. Dobra, to będzie ostatnia arena. Musimy trzecią wygrać. Do 3 razy sztuka. Gonię go. No i mi zagowało. O, dobra. Zbieramy sobie kulturalnie jego rzeczy. O, już idzie do mnie. Ten człowiek najmilszy. Dobra. Czasami high ground w tej grze nie popłaca. I to tutaj jest idealny przykład tego oto pana. No i... Dobra, czy wrzuciłem diamenty. Co? Ja pierdzielę. No i po mnie.
No tak, zajem. Dobra, nie możemy zakończyć odcinka przegraną, bo to jest naprawdę <laughs> niesprawiedliwe. Dobra, teraz full skupienie. Musimy się skupić, żeby to wygrać. Już nagranie trwa 23 minuty i nie będzie mi się <laughs> chciało tego montować. A też wróciłem do nagrywania, nie tylko, bo po prostu mi się zachciało, tylko chcę po prostu rozwijać swój potencjał montażowy. Wow. <laughs> No to było ciekawe. Nie ukrywam. Znowu jakiś lunarowiec. Dobra, porobiony. Na pół HP, ale cicho. On ma... Serio on ma ten? Tylko ja nie mam kilofa, no nie. Nie, proszę nie. On mnie nie widzi, nie widzi mnie, nie widzi mnie. O nie. Ale strefka weszła, człowieku. Dobra, kupujemy sobie kulturalnie jabłuszko, jemy je. Zanim on się otrząśnie, zanim co to. Dobra, porobiony 3 razy. Jednak coś tam zostało z tych 2 lat. Jakieś doświadczenie. To było bardziej niż pewne. A, nie ma tego mostu, no przykro mi. Aha, postawił. Skubany. A, dobra, <laughs> nie przeżył. O, ja pierdzielę. A, dobra, okej. <laughs> Nie miał łóżka, nie miał łóżka. <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę w to. No tak. Musiało to kiedyś nadejść. To jest najbardziej znienawidzona mapa przeze mnie, bo nie dość, że jak pójdziesz na środek, to będziesz miał diamenty, to jeszcze będziesz mieć emeraldy. I właśnie ten pan tutaj na pewno zbierał diamenty, chyba diamenty. Nie widzi mnie, no i przeżył, no cóż. A, on tu ma łóżko odkryte w ogóle, o co chodzi. No i pięknie. Aha. No spoko, nie ma problemu, dzięki za oddanie wina. No dobrze, więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, <laughs> że wam się ten filmik spodobał. Ja tutaj nie mówię, żebyście zostawili subskrypcję, żebyście lajkowali.
Bo to mi jest niepotrzebne. Ja tylko nagrywam z pasji, a nie tak jak <laughs> inni youtuberzy. <laughs> Dla pieniędzy. Nie no, oczywiście żartuję. Jak chcecie, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę wraz z subskrypcją. No i wiadomo, wraz z dzwoneczkiem, żeby więcej, żeby, Boże tfu, żeby nie przegapić więcej tych cudownych filmików ode mnie. No to co, no to tyle, no to trzymajcie się i cześć!